Hej, siemanko, tu Patrycja z Pychatkowe Rękodzieło. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik z kartkami od Katarzyny Kędzierskiej. Kocham Święta cały rok. Yy, dzisiaj jeszcze nie wiem, którą kartkę będziemy robić. Ogólnie mam wycięte cztery grafiki. Chłopiec, dziewczynka, tak się nazywał ten jeden live. Później drugi live to był yy, czernie, złoto i czerwień. Styl wiktoriański. I tutaj grafik od stylu skandynawskiego nie mam, ale wycięłam inne grafiki, które moim zdaniem są stylem skandynawskim. I właśnie zastanawiam się, które zrobić z Wami dzisiaj. I przeglądam właśnie live'y Kasi. Jak wyglądały te kartki, bo nie ukrywam, że nie mam dzisiaj siły na jakieś skomplikowane kartki. Ale oglądając tutaj po prostu wszystkie mi się wydają na początek skomplikowane. Ale biorąc pod uwagę wielkość, to chyba zrobię tą w czerwieni. Tak, to zrobię tą w czerwieni. Bazy jeszcze nie mam przygotowanej, bo mówię, nie wiedziałam jeszcze, co będę robić. Tu wycięłam część grafik. Jak przeglądałam live'a częściowo, to wszystkie z tego nie będą potrzebne. Ja po prostu docięłam parę więcej w razie W, bo też nie byłam pewna wielkościowo, których Kasia dokładnie będzie używać. Jest parę takich poisencji, są bombki ze wzorkiem, bez, wzork, bez wzorka, jest kakao, jest czekolada, mniejsza, większa. Właśnie tutaj mówiłam, właśnie nie wiedziałam, które, ale powinnam się zorientować po kierunku, bo są różne. Kasia na pewno używała myszek, ja jeszcze docięłam te malutkie. O, tu mi coś spadło, ale nie pamiętam co. To dajcie mi chwilę. Muszę to odkleić od podłoża. Aha, to jest sunia. To jest jakaś szyszunia, szczerze mówiąc nie wiem z czego. Może być z jakiś inny wycinek. Jest duży dom, domek i jest choinka. Yy, na pewno wszystkich grafik akurat z tego nie skorzystamy. Yy, na pewno na arkuszu też było więcej grafik. Ja nie wycinałam, bo walczę też trochę z czasem. Yy, więc na razie zależy mi... Znaczy z czasem, może źle powiedziałam. Chcę wykonać kartki Kasi, ale to są kartki, owszem, do koperty, ale trochę bardziej skomplikowane. A na jarmark świąteczny chcę zrobić takie zwykłe, najzwyklejsze. <laughs> Zwykłe, najzwyklejsze. Ubzdurałam sobie, że zrobię sobie takie te trzy D od I T D Collection, więc nie wiem, czy to są zwykłe, najzwyklejsze, ale wiecie, o co chodzi.
I po prostu wycinam z kasiowych arkuszy tylko to, co naprawdę potrzebuję, a resztę po prostu jak będę miała czas i będę tworzyć jeszcze inne kartki, to wtedy po prostu sobie dotnę już wtedy to, co potrzebuję. Tak potrzebuję, potrzebuję do konkretnych kartek. Ok, to ja przeglądam film, patrzę, jaką bazę potrzebujemy i lecę dalej z tworzeniem. Zapraszam Was na oglądanie.
Tak jak widzicie, trochę siłuję się z kartką. Chciałam ją zrobić trochę inaczej, czy trochę inaczej. Yy, przykleiłam myszki bardziej wewnątrz, bo nie chciałam, żeby wystawały za kartkę, bo zależy mi, żeby kartka była do koperty. No i to był mój błąd. Tak jak widzieliście, druga myszka się już nie, nie mieści, bo uszy, nawet jakbym przykleiła odwrotnie, że tą mniejszą bym później kleiła po lewej, żeby mamę było widać, to tak czy siak, no druga myszka zasłania, yy, zasłania któryś z rodziców, więc zostaniemy przy jednej myszce. Yy, Tutaj też Kasia kleiła na dole kwiatki. Kleiła kwiatki na dole, żeby te myszy trochę nie lewitowały. I też, tak jak zauważyłam, wycięłam małą choinkę, a Kasia używa tu dużej, więc docięłam, podocinałam resztę grafik i kwiatów trochę, po prostu włączyłam serial, siadłam, podocinałam, bo stwierdziłam, że tej kartki za jednym zamachem jednak i tak nie skończę. Chyba że to mniejszą jeszcze wcisnąć. Zaraz zobaczę jeszcze. Taka widzę, że jeszcze jedna mniejsza. Chciałam jeszcze te kwiatki, bo tutaj docięłam resztę kwiatków. Resztę kwiatków i na złość oczywiście na samym dole. Tu jeszcze bombki wrzucę, bo może będę używać. O, są. I teraz tak, yy, Kasia przykleiła połówkę białego tutaj na stópkach. Tylko tak patrzę, którą częścią bym chciała. Ja to już bym wolała go już nie zasłaniać, niech on już lewituje. I tutaj był jeszcze taki, nie mam mniejszego, więc musiałby być ten. Dobra, będzie napaćkane. Pozwólcie, że po nożyczki się, się, sięgnę. To jeszcze tak zobaczę. Dobra, tak wystarczy. To w razie W będzie jeszcze połówka do innego kwiata.
Hmm, czyli nie do innego kwiata, tylko połówka jeszcze będzie no, do wykorzystania jeszcze gdzieś indziej. A i nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ja grafiki akurat te y, drukowałam na papierze fotograficznym błyszczącym, bo nieraz lubię, jak takie grafiki są właśnie bardziej no, błyszczące, jakby to nie brzmiało. No dobra, będziemy kombinować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, coś pokombinowałam. Kartka na razie prezentuje się tak. Tak jak widzieliście, z tyłu jest oklejona tylko czarną bazą, papierem już nie oklejałam. W środku nie jest oklejona w ogóle. Kasia robiła ją na białej bazie. Ja trzydziestek nie mam białych, białe bazy mam tylko no, normalne A cztery, a tam jednak do tej trzydziestki brakuje. A niedokładnie jeszcze wiedziałam, co Kasia będzie kombinować, więc już nie chciałam, bo tu akurat z tej dwadzieścia dziewięć z hakiem można byłoby to spokojnie zrobić, ale już nie chciałam kombinować. Tak się wygląda złożona. Do koperty się powinna zmieścić, bo no, ta baza ma, to nawet z tym wystającymi kwiatkami, ma jedenaście centymetrów. Na długość ma piętnaście równe, czyli nie uciekło mi nic nigdzie. Kasia tu jeszcze poszalała z brokatami. Ja nie mam akurat takich dodatków jak Kasia. Będę szaleć z innymi. Ze złotych znalazłam takie mikro, mikro kulki. Brokat złoty. Tu jest taki grubszy, powiedzmy, że brokat. Mam ten taki, nie wiem, to skruszony lód, ale taki gruby. Mam jeszcze takie jakieś dziwne kamyczki. Tu myślałam, żeby wrzucić jeszcze, żeby takie, no nie wiem, no zrobić dół, pastę śniegową. No ale ona jest biała-biała, więc tu może być trochę przegięcie, jeśli chodzi o czystą biel. Zaraz będę kombinować. Zobaczymy, jak to tutaj, jakbym pojechała kawałek bia- tym klejem, czy się będą te kamyczki grubsze przyciągać i do tego brokaty, żeby w zapełnieniu pojechać. Tu jak widzieliście, trochę starałam się ogarnąć, żeby nie, nie latało to mi wszystko i wszędzie. Zaraz muszę jakąś białą kartkę ściągnąć, żeby to później zrzucić mm, z powrotem. I bierzemy się do klejenia. Tutaj też widzę, że mam problem, bo korek mi się kruszy. I muszę jakoś wyciągnąć, wydłubać. Więc za każdym razem coraz gorzej wygląda. To jest takie coś grubego. Zobaczymy, czy jak w paru miejscach przykleję.
Jak widzicie, trochę teraz z brokatem poszalałam. Przykleiło mi się wszystko do kartki, nie chciało wyjść. Więc stwierdziłam inteligentnie, że zamiast wrzucać kartki, wsypię wszystko na blat. Zobaczymy, czy uda mi się to zmyć. Jeszcze od razu szpachelkę przetrę. Chociaż teraz w tym okresie to i tak wszystko się błyszczy, bo to brokat wszędzie. Spróbujemy to za jednym zamachem jakoś ściągnąć. Jak widzicie, moja mata najlepsze swoje te już ma za sobą. Nie mogę doczyścić jej po jakimś tuszach, nie tuszach. Tu jeszcze u Kasi na górze była wstążeczka, co Aurelka, nie wiem, zaplatała, zawiązywała, jak zwał, tak zwał. Ja jeszcze poszukam takiego sznureczka. Czyli takie sznureczki na pewno mam, tylko pytanie, czy kolorystycznie będą pasować. Dajcie mi sekundę, bo mogę Wam teraz trochę poszeleścić, bo się muszę dostać do... Do, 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 do. Słowa mi brakuje. A, do szuflady. Mam szary. Dam, dam, dam Wam kartkę, żebyście nie mieli pustego blatu przed sobą. Tu na razie niech jeszcze schnie, bo tutaj klej jest mokry. Mam te sznureczki, trochę i do licha. Pociągnęłam i się rozwiązał. Kokardka z nutką to może niekoniecznie. Czy ja mam jeszcze jakieś kolory z tego? Nie, tu są szyfonowe. Aha, tu jest jakaś jeszcze niebieska, to niekoniecznie. Niebieska to na pewno nie. Wybaczcie, bo to chwyciłam i poleciał. Szarą co chyba też odpuścimy. Zostaje taki nito beż. Tu mam jakąś końcówkę, to można byłoby z tego, bo sznureczek z tego nie wyjdzie. Te będą za ciemne. Czerwoną nie. Dajcie mi chwilę. Ja też z wiązaniem kokardek nie jestem żadnym mistrzem. Bo to jakoś na palcach czy na czymś się niby wiąże. Ja spróbuję takim w powietrzu sposobem.
I to ma być tak. To jest tu, to jest tu, ale trochę takie hop. Tu jest drugie hop. Mm. Tu coś by się przydało, ale w tej kolekcji nie było żadnych gwiazdeczek, a bombka w powietrzu mi też nie pasi jakoś. Mm. Dajcie mi sekundę. Mój mózg to przetrawi, ale ja chyba nie jestem za tą kokardką. Chociaż tam była taka faktycznie mikro mini. Spróbujemy ją jeszcze ściągnąć do mikro mini. I ta mikro mini kokardka, żeby też nie miała za dużo. I to było tak w kawałku na... na... O, tą resztkę też mogę wyrzucić. Ona była w kawałku na napisie, w kawałku na dole, więc można byłoby ją... Dobra, jak ma być podobnie, to niech będzie podobnie. Tu ją ciepniemy. Tu ją ciepniemy. Oczywiście klejem upierniczyłam wszystko, jak tylko mogę. Niech się chwilę przyklei. To mogę pochować. Do tej kartki to raczej już nic więcej kombinować nie będę. Ja, gdzie mi uciekasz? Mam nadzieję, że ten klej będzie trzymał, bo jakoś nie, nie uśmiecha mi się wyciągać klej na gorąco. Dobra, spróbuję Wam delikatnie ją pokazać. Ona na złożonej wygląda tak. Tu jest trochę błysku, błysku, brokatu. Tutaj już nie miałam, na tej drugiej myszce nie miałam gdzie wrzucić. Mamy rodzinkę myszek. To się rozkłada. Tutaj mam takie większe kamyczki, choinkę też lekko pobrokaciłam. Tutaj mówię, jeszcze musi się klej pozasychać, bo widać białe części. Tak samo tutaj kokardka musi przystygnąć. I ta kartka rozkładana wygląda dla Was z góry tak. Jeszcze tam upewnię się, czy ją widać. Powinno być widać. Światło też jest takie, jakie jest. Tak jak mówiłam, pierwszy zakup, z, jak dostanę jakąś grubszą gotówkę, to jest porządna lampa i oświetlenie, dwustronne najlepiej.
Muszę też jeszcze przemyśleć, jak to wykombinować, żeby też statyw nie przeszkadzał. I ta kartka ogólnie, jak rozłożysz ją ten, to wygląda tak. No na pewno zrobię zdjęcia i umieszczę później na moich stronach. Tu mnie trochę drażni, bo papier pękł. Znaczy nawet nie pękł, bo to nie jest pęknięcie, tylko po prostu kawałek odstaje. Muszę go jakoś spróbować wygładzić. Z tego co pamiętam, to Olga jak bigowała, później kością do bigowania to jakoś wygładzała. Może nie będzie to tak aż sterczeć, tak? Bo mnie trochę drażni. No, jest ciut lepiej. Mam nadzieję, że ta kartka faktycznie będzie stać, a nie rozjeżdżać się. Niech mówię, niech ona, niech ona zastygnie. I ja wtedy wezmę i złożę ją na płasko, żeby ona tak bardziej nie, nie rozkładała się aż tak. I później zrobię jej sesję, zaprezentuję. Więc tak wygląda dziewiąta kartka od Katarzyny Kędzierskiej z Kocham Święta cały rok w moim wydaniu. Podobna, lecz ciut inna. Na pewno nie ma zająca wyglądającego za choinką. No cóż, dziękuję Wam serdecznie i do następnego razu.